Cześć, tu zespół kanału Świat Ludzkich Historii. Każda historia na tym kanale to nowa opowieść, przygotowana specjalnie dla Was. Zapraszamy. Elwira Kulesza nie spodziewała się niczego szczególnego tamtego poniedziałku. Miała już swoje lata i od kiedy przeszła na emeryturę po ponad 30 latach pracy w szkolnictwie, jej życie toczyło się spokojnym rytmem. Poranna kawa, spacer po osiedlu, kilka stron książki, czasem telefon od syna, Mariusza. I od czasu do czasu zaproszenie na obiad do niego i jego żony, Patrycji. Patrycja? Elwira nigdy nie umiała się do niej do końca przekonać. Nie, że była niemiła, wręcz przeciwnie, zawsze uśmiechnięta, pomocna, dobrze wychowana. Ale może właśnie to raziło Elwirę najbardziej. Wszystko było zbyt doskonałe. Za ładne. Za gładkie. Zawsze makijaż, zawsze odpowiednie słowa, żadnych potknięć, żadnych emocji. Jakby grała rolę. Mimo to Elwira milczała. Kochała syna i nie chciała niczego psuć. Mariusz wydawał się szczęśliwy, choć, i to przyznała sobie dopiero po czasie, ostatnio coraz rzadziej dzwonił. A gdy już rozmawiali, był jakiś nieobecny. Zamyślony. Kilka razy próbowała zapytać, czy wszystko w porządku, ale zbywał ją żartem lub zmianą tematu. Dlatego, gdy w skrzynce mailowej pojawiła się wiadomość od prawnika, prawie ją zignorowała. Temat brzmiał: proszę o natychmiastowy kontakt. Wysłane z adresu mecenasa Jakuba Roli, dawnego znajomego rodziny, który przed laty pomagał Elwirze przy sprawach spadkowych po mężu. Zaniepokojona, chwyciła za telefon. Halo? Odezwała się z lekkim drżeniem w głosie, gdy tylko usłyszała charakterystyczne kliknięcie połączenia. Pani Elwiro, dzień dobry. Głos Jakuba był poważny, niemal oschły. Przepraszam za formę kontaktu, ale sprawa jest pilna. Dotyczy pani syna i jego żony. Elwira poczuła, jak krew odpływa jej z twarzy. Usiadła ciężko na fotelu. Co się stało? Czy Mariusz? On żyje, przerwał jej Jakub szybko. Ale coś się dzieje, co powinno panią zaniepokoić. I to bardzo. Zapadła cisza. Jakubie, mów. Proszę. Mariusz poprosił mnie o pomoc prawną. Ale nie może rozmawiać z panią bezpośrednio. Twierdzi, że Patrycja śledzi wszystkie jego połączenia, sprawdza telefon, a nawet instaluje jakieś aplikacje szpiegowskie. Jest uwięziony, pani Elwiro. Psychicznie i finansowo. Co ty mówisz?
Dziś rano otrzymałem od niego notatkę, mówił dalej mecenas. Przysłał ją pocztą, z odręcznym podpisem, zaszyfrowaną według kodu, który znaliśmy ze studiów. Prosił, żebym powiedział pani prawdę. I poprosił o pomoc. Elwira słuchała, jakby ktoś czytał jej scenariusz złego filmu. To nie pasowało do jej obrazu ich życia, willa na obrzeżach miasta, idealne zdjęcia z wakacji, wspólne kolacje. Ale co konkretnie się dzieje? Patrycja jest w pełni pełnomocnikiem do jego kont. Od niedawna. Mariusz zgodził się na to po jej problemach zdrowotnych, mecenas zrobił pauzę. Ale według moich informacji, te problemy były sfingowane. I jeszcze coś. Patrycja ma drugie życie. Prowadzi firmę na jego nazwisko, bez jego wiedzy. Zaciąga długi. Elwira zakryła usta dłonią. To niemożliwe. Wiem, jak to brzmi. Ale Mariusz sam prosił, bym panią poinformował. On nie chce skandalu. Boją się o dziecko. I dlatego, głos mecenasa stwardniał, musimy działać cicho. Cicho? Musi pani go zobaczyć. Ale tak, żeby Patrycja się nie dowiedziała. Proszę umówić się z nim pod pozorem zwykłego spotkania. Jutro. O 16:00. W Parku Wolski, koło Starej Olteni. Elwira poczuła, że świat zadrżał. Wszystko, co myślała, że wie, o swoim synu, jego małżeństwie, tej młodej kobiecie, którą przyjęła do rodziny, właśnie się sypało. Dobrze, powiedziała cicho. Zrobię to. Elwira przyszła do parku wcześniej niż zwykle. Nie mogła spać przez całą noc. W myślach powtarzała słowa mecenasa Roli, próbując znaleźć w nich jakiś błąd, jakąś przesadę. Ale wewnętrzne przeczucie mówiło jej co innego. I to ono nie dawało spokoju, ten cichy głos, który od lat mówił, coś tu nie gra. Altana, którą wspomniał Jakub, była kiedyś miejscem zabaw Mariusza z dzieciństwa. Drewniana, nieco przechylona, porośnięta bluszczem. Elwira usiadła na ławce i z nerwów obracała pierścionek na palcu. Mariusz spóźniał się. A może nie przyjdzie? Wtem usłyszała kroki. Odwróciła się i zobaczyła go, zmienionego. Nie takiego, jakim go pamiętała. Wyglądał na zmęczonego, jakby spał po 2 godziny dziennie. Twarz miał szarą, cienie pod oczami, a ruchy nerwowe. Mamo, powiedział cicho, siadając obok niej. Przepraszam, że cię w to wciągam. Synku, co się dzieje? Chwilę milczeli. Mariusz wpatrywał się w ziemię. Patrycja mnie kontroluje. Każdy mój krok. Przez ostatni rok wyizolowała mnie od znajomych, od ciebie.
Nawet w pracy się wypowiada za mnie. Ona wie, jak manipulować ludźmi. A ja pozwoliłem jej na to. Ale dlaczego? Na początku myślałem, że to troska. Że się o mnie martwi. Potem pojawiły się ataki paniki, epizody depresyjne. Biegałem po lekarzach, załatwiałem recepty, brałem wolne, wszystko robiłem za nią. A potem zaczęły znikać pieniądze. A ja nie miałem odwagi zapytać, bo przecież chora żona. Elwira słuchała w osłupieniu. Jej syn, zawsze samodzielny, silny, teraz brzmiał jak cień dawnego siebie. Ostatnio znalazłem dokumenty, kontynuował, firma zarejestrowana na moje nazwisko. Kredyty. Współpraca z jakimiś podejrzanymi firmami, które czyściły środki przez moje konto. A ja? Nic nie wiedziałem. Podpisywałem papiery, bo mówiła, że to dla lekarza, dla ubezpieczyciela. Elwira poczuła, że zaczyna drżeć. A twoje dziecko? Mała nic nie rozumie. Patrycja przy niej jest idealna. Ale gdy tylko drzwi się zamykają, zaczyna się teatr. Każe mi milczeć, grozi, że mnie zniszczy, jeśli komuś powiem. Mówi, że odbierze mi dziecko. Że nikt nie uwierzy mężczyźnie, który zostawił chorą żonę. Musimy coś zrobić, szepnęła Elwira. Dlatego tu jestem. Potrzebuję pomocy. I wiem, że tylko ty mnie nie zostawisz. Z kieszeni wyjął pendrive. Podał jej go. Na tym są nagrania z ukrytej kamery. Dowody. Ale boję się je trzymać. Nie wiem, kto współpracuje z Patrycją. Ona zna ludzi. Groźnych ludzi. Dlaczego nie idziesz z tym na policję? Bo boję się, że wcześniej coś zrobi. Mnie albo dziecku. Ona nie ma hamulców. W tym momencie usłyszeli czyjeś kroki. Mariusz zerwał się jak oparzony. To może być ona, wysyczał. Mamo, muszę iść. Nie rozmawiajmy przez telefon. Czekaj na sygnał od mecenasa. Zrobię pierwszy krok i się odezwę. Obiecuję. Zanim Elwira zdążyła zaprotestować, już go nie było. Tego wieczoru Elwira siedziała w swoim mieszkaniu, wpatrując się w pendrive. W końcu podłączyła go do laptopa. Na pulpicie pojawił się folder „Nie wszystko złoto”. Otworzyła pierwszy film. Widziała Patrycję. W ich kuchni. Mówiła do Mariusza słodkim tonem, ale słowa były jak trucizna. Jeśli jeszcze raz odezwiesz się do tej starej baby, to przysięgam, że wywiozę małą do Włoch i nigdy jej nie zobaczysz. Ty naprawdę myślisz, że jesteś ojcem roku? Jesteś niczym.
Nikt ci nie uwierzy. Potem kolejny film. Patrycja, przez telefon. Tak, mój mąż nadal myśli, że mam depresję. Jutro podpiszę kolejny papier. Chłop jak dziecko, da się prowadzić na sznurku. Jak będzie marudził, dam mu lek i pośpi 12 godzin. Jak ostatnio. Elwira cofnęła się na fotelu. Obraz się rozmył. Zaczęła płakać. Ale w jej oczach nie było tylko smutku. Był też gniew. I determinacja. Elwira jeszcze tego samego wieczoru zadzwoniła do mecenasa Roli. Mam wszystko, powiedziała krótko. Nagrania, dokumenty. Ale musimy działać tak, żeby nie mogła się wyślizgnąć. Ani uciec z wnuczką. Jakub był gotowy. Już pracuje nad planem. Ale musimy wykorzystać jej słabość, potrzebę kontroli. Następnego dnia Elwira zaaranżowała przypadkowe spotkanie z Patrycją w ulubionej kawiarni synowej, nieopodal ich domu. Uśmiechała się sztucznie, jakby nic się nie stało. Patrycja była, jak zawsze, perfekcyjna, kremowy płaszcz, staranny makijaż i ten sam chłód pod warstwą grzeczności. Jak się ma wnuczka? Spytała Elwira, siadając naprzeciwko. Cudownie, odpowiedziała Patrycja, upijając łyk latte. A Mariusz chyba przechodzi jakiś kryzysik. Wie pani, jak mężczyźni potrafią czasem dramatyzować. Oczywiście. Elwira się uśmiechnęła. Zresztą, ja też ostatnio jestem trochę zagubiona. Może powinnam spisać testament. Nigdy nie wiadomo, prawda? Patrycja drgnęła. Testament? Tak, pomyślałam, że może wnuczka powinna coś po mnie odziedziczyć. Albo Mariusz. Albo, może ktoś, kto się nią opiekuje, kiedy mnie nie ma. Na przykład ty? Patrycja zmrużyła oczy. Wystarczyło jedno słowo, testament, by wpadła w pułapkę. Przez następne dni wydzwaniała do Elwiry z pozorną troską, proponowała pomoc w formalnościach, a raz nawet sama podrzuciła formularze do podpisu z miejscami dla zaufanego świadka, czyli siebie. Nie zauważyła, że była nagrywana. I że wszystkie jej próby wpływu były dokumentowane przez mecenasa Roli, który działając dyskretnie przygotował wniosek o zabezpieczenie opieki nad dzieckiem, zawiadomienie o podejrzeniu przestępstwa oraz nakaz tymczasowego zakazu zbliżania się. Ale najważniejszy element planu należał do Mariusza. Pewnego ranka Patrycja jak zwykle wyszła na jogę, która w rzeczywistości była spotkaniem z nieznanym inwestorem, próbującym wybielić długi jej fikcyjnej spółki. Gdy wróciła, czekał na nią niespodziewany widok. W salonie siedzieli Mariusz, mecenas Rola oraz dwóch funkcjonariuszy w cywilu. Co to ma znaczyć? Krzyknęła, rzucając torebkę na sofę. O co chodzi?
Mariusz wstał, ale nie był już tym samym człowiekiem, którego przygniotła. Mówił spokojnie, pewnym tonem. Patrycjo, wiesz doskonale. Nagrania, konta, fałszywe podpisy. I groźby. Wszystko mamy. Kłamiesz. Kłamiecie. Zrobiła krok do przodu. Ty beznadziejny człowieku. Ty nic nie wiesz. To ja cię utrzymuję. To dzięki mnie masz życie, rozumiesz? Jeden z funkcjonariuszy podszedł i podał jej kopertę. Pani Patrycjo, wzywa się panią do złożenia wyjaśnień. Ma pani prawo do obrony. Ale nie ma już prawa do kontroli. Sprawa nie trafiła od razu do sądu. Dzięki nagraniom, zeznaniom Mariusza i zabezpieczeniu przez prawnika dowodów, sąd rodzinny przyznał Mariuszowi tymczasową opiekę nad córką. Patrycja została objęta nadzorem kuratora i zobowiązana do terapii oraz pełnego audytu finansowego jej działalności. Nie była to pełna kara. Nie było więzienia. Ale była prawda. Kilka tygodni później Elwira siedziała znów w swoim fotelu. Tym razem nie z lękiem, lecz z ulgą. Na ekranie komputera pojawiła się wiadomość od Mariusza. Mamo, nie wiem, czy kiedykolwiek uda mi się w pełni ci podziękować. Ale wiem jedno, bez ciebie byłbym dziś w innym miejscu. Może już by mnie nie było. A dzięki tobie oddycham. I znów jestem ojcem. Elwira uśmiechnęła się przez łzy. Nie chciała słów uznania. Chciała tylko wiedzieć, że jej syn znów żyje. Patrycja zniknęła z życia Mariusza i ich córki na kilka długich miesięcy. Nie próbowała kontaktu. Proces w sprawie finansowej toczył się powoli, ale pewnie. Mariusz wrócił do pracy, do przyjaciół, do matki. I najważniejsze, do siebie. Mała Zosia bawiła się w ogrodzie Elwiry, śmiejąc się i goniąc motyle. A Elwira wiedziała jedno, czasem to nie są prawnicy, nie sądy, ani ustawy, które zmieniają los człowieka. Czasem wystarczy matka. Taka, która patrzy uważniej niż wszyscy.